To jest Twój dom wakacyjny. A to Ty. Oto Twój pomysł, wynajem domu wakacyjnego. A to są portale internetowe, w których musisz zamieścić swoje ogłoszenie. Tutaj są Twoje zdjęcia. Tam jest opis Twojego domu. Ale to jednak nie wszystko, ponieważ tutaj są pytania o szczegóły dotyczące oferowanego noclegu. A ponieważ Twoi potencjalni goście są z całego świata, do zrozumienia tych pytań przyda Ci się kilka słowników. Oto anulowana w przeddzień przyjazdu rezerwacja, a to są przychody, które tracisz. Oto czas, który wolałbyś spędzić zupełnie inaczej. I jeżeli zawodowo zajmujesz się wynajmem domów wakacyjnych, wówczas są tutaj Twoje inne obiekty. A przecież można prościej. Możesz się odprężyć i pozwolić, by pracę wykonał ktoś inny. Ktoś, kto dobrze zna rynek domów wakacyjnych, orientuje się we wszystkich portalach internetowych i od wielu lat stanowi symbol jakości jako największe przedsiębiorstwo turystyczne. Ktoś, kto wie, jak połączyć ze sobą idealnego najemcę i idealnego właściciela domu wakacyjnego. Albowiem w T U I Ferienhaus dbamy o profesjonalne zaprezentowanie Twojego obiektu, zamieszczając jego ofertę na wszystkich dostępnych portalach podróżniczych i reklamując go dodatkowo w ponad ośmiu tysiącach biur podróży w kraju i za granicą. To my odpowiadamy na otwarte pytania o szczegóły, niezależnie od tego, w jakim języku. Oczywiście dotyczy to także opracowania informacji zwrotnej od klienta. A ponieważ liczba zapytań od klientów zacznie rosnąć, zajmiemy się także robotą papierkową od opisu drogi dojazdowej aż po indywidualną korespondencję. Poza tym jeszcze przed przyjazdem gości przekażemy Tobie uzgodnioną kwotę, a w przypadku anulowania rezerwacji gwarantujemy Tobie do dziewięćdziesięciu procent kwoty w ramach rekompensaty. Zostań partnerem T U I i pozwól, by Twój dom wakacyjny zapracował na siebie. T U I Ferienhaus to jakość, na której można polegać. Zostań naszym partnerem.